A Marena?
Nie, włączyłeś?
Tak.
No, proszę Państwa. Wreszcie po paru dniach odwiedziłem samochód. Ale tak jak mówiłem, jestem singlem. Tu jest moja walizka, do której zapakuję swoje rzeczy. No, a teraz zobaczymy, co tam synek robi. Nic się nie zmieniło. Przecież jasna cholera. Tak trudno wziąć tą cholerną, głupią reklamówkę i wyrzucić śmieci.
Zamknij mordę, ty.
Synek!
Zamknij mordę.
Ty, nie pyskuj, kurwa. Nie kurwa, tam się od was.
Dobra, ty normalnie, człowieku, jesteś tak.
Mam to wyjebane. Kurwa. Czy ja jestem kurwa?
Poszedłeś po drugą zupę.
No.
Ja siedziałem, mówię, czekam, czekam na tą drugą zupę.
Ty, a ja jestem kelner czy służący? A może kelner, służący, sprzątacz?
Nie, ja tego nie powiedziałem. Nie, ja tego nie powiedziałem. Ale mówisz, synek, siedź, ja idę po drugą zupę. Bo dowieźli drugą zupę. Bo druga zupa to była grochówka.
No.
Bo pierwszą to jedliśmy tą pomidorówę, nie?
No. No.
No. Ty mówisz, synek, siedź, ja idę po drugą zupę. I żeś mi kurwa zaginął, ty. Mówię, no nie.
Nie wytrzymam. Synek, od wczoraj jestem singiel. Nic mnie kurwa, przepraszam, nie interesuje. Macie swoje sprawy, ja mam swoje. Nie będę kurwa, przepraszam. Zobacz, synek, ta reklamówka od 3 dni tu jest. Czy tak trudno wziąć tą cholerną reklamówkę i wyrzucić? Nie, przyjdzie Heniu, Heniu posprząta.
Ale przecież mnie tu nie było, ty. Ja dopiero dzisiaj tu przyszłem. Ja dopiero dzisiaj tu przyszłem.
Jeżeli już to się mówi, przyszedłem. Boże kochany, dobrze, że ja jestem singiel. Koniec mam tego. Synek, możesz się na mnie gniewać, ale powiedziałem, ja nie będę nikomu usługiwał. Heniu zrób kanapki, Heniu zrób to, Heniu zrób tamto. Heniu weź posprzątaj.
Ale przecież nikt ci nie każe. Nikt ci nie każe. Nikt ci kurwa nie każe. Ty sam do mnie mówisz. Ty sam. To są twoje słowa.
No.
Synek, jedz!
Bo ty nic nie jesz.
Bo mi ciebie żal, człowieku, rozumiesz to czy nie?
No to właśnie, ale czy ktoś ci każe, żebyś ty mi robił kanapki?
Bo się martwiłem o ciebie, ty debilu jeden.
No właśnie.
A teraz powiedziałem,
To jest co innego.
mam to w dupie.
No i właśnie to jest co innego.
Skończyło się.
No i to jest co innego.
Jestem singiel i...
I se wróci do Doroty.
Ja? Co ty mi powiedziałeś?
Wrócę do Doroty.
Jest to odczep się tramwaja.
No. Heniu, chodź. Heniu.
Daj mi spokój.
Chodź.
Skończyło się heniowanie.
Chodź, nie, ja cię i tak cię lubię, chodź, chodź, chodź.
Nie ma żadnego henia, henio. A mnie to, wiesz co?
Chodź, chodź na to.
Nie powiedziałem.
Chodź na to. Heniu, chodź na to.
Słuchaj, ja mam to gdzieś.
Nie no, Heniu, wiesz, że ja cię lubię. Chodź na to.
Tak. Henio jest dobry, nie? Jak nie chcę, mam swoje.
Nie, chodź na to. Czasami, jak to się mówi, wiesz.
Ale mam swoje.
Nie no, czasami dobrze powiesz.
Ja zawsze dobrze mówię. Tylko nie lubię, jak to się mówi, góralskiej muzyki i ciepłej wódki.
Nie zawsze, nie zawsze.
I nie potrzebuję od nikogo żadnej łaski.
A jakiej łaski?
Jestem singiel i mam to
Jakiej łaski? Ja ci nie mówię, że łaski.
janczyć się, czego mać. Ale ładna pogoda, nie? Troszeczkę... Co jest? No niestety, po prostu wreszcie kiedyś przyszedł ten czas. Wolę być singlem. Synek, możesz się na mnie gniewać, obrażać, wyzywać mnie, ale Henia już nie ma. O, jaki ładny piesek. Co psinka? <laughs> Możesz się na mnie gniewać.
Dobra.
Niedobra, synek. Bo naprawdę, słuchaj, jest takie powiedzenie. Dopóki dzban wodę nosi, dopóki ucho się nie urwie. Wiesz, o co chodzi? Chodzi o...
Ja ciebie zawsze szanowałem. Zawsze cię szanowałem.
Tak.
Ale jak ty potrafisz mnie zostawić na kurwa pierdolonych kurwa zupach, mówisz do mnie, idę po drugą zupę. Mówisz, siedź tutaj. To ja mówię, A ciebie nie ma, ty.
No przecież Heniek zawsze musi być ten najgorszy, nie? Ale co Heniek robi dobrego, to dupa.
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
Synuś, synek, wiesz, że cię...
Ja ciebie, Heniu, szanuję, bo ty nieraz mi dupę ratowałeś. Nieraz mi dupę ratowałeś.
Ale nie weźmiesz mnie, synek, na litość. Powiedziałem, od wczoraj jestem...
Ale dobra, ja cię nie muszę brać na litość, ty. Ja ci nie muszę brać na litość.
Nie, nie, nie.
Człowiek.
Pamiętaj, ja jestem koziorożec. I ja jestem uparty.
No i co? A ja jestem skorpion. To jeszcze gorszy.
Uuu, to moja była skorpion. A mówią, że skorpiony są fałszywe, nie? <laughs>
Fałszywe ty.
Także synek może się na mnie obrażać.
Dobra. Ja mam to wyjebane.
A ja tym bardziej od wczoraj. Od wczoraj zostałem solistą. Sam se radę daję i jest dobrze. Z nikim się nie kłócę. Nikt mnie nie denerwuje. Proste, jak 2 razy 2 jest 8. Bo nie, bo jest 4. <laughs> Żartuję. Także synek, możesz się na mnie gniewać, ale słuchaj, synek, powiem to drugi raz. Dopóki dzban wodę nosi, dopóki ucho się nie urwie. Ja mam dosyć. A myślisz, dlaczego zespół jest, tak? A później się rozpadają. Jak nie wiadomo, chodzi o pieniądze. Chociaż u nas to nie ma pieniędzy, nie? Ale wiesz, o co chodzi? Muszę to powiedzieć. O pierdoloną zasadę. Przepraszam. O głupią zasadę. No niestety.
Ale czy ty jesteś normalny?
Nie, ja jestem...
No właśnie.
Nie ten tego dam. Głupio wziąć te pieprzone śmieci i wyrzucić. Nie. Przyjdzie Henio, wyrzuci.
Ale przecież jak ja dopiero tutaj byłem, dopiero przyszłem z godzinę temu tu.
Przyjdzie Henio, posprząta. Henio zrobi to, Henio zrobi to. A niestety już nie ma Henio. Henio poszedł w zapomnienie.
I już nie będę się martwił, że z synkiem coś się stanie. Niestety. Koniec. Ja też mam, o. I się napiję. A ja to piję od samego rana. Dziękuję. Piję to od samego rana. No, nie mam słów. Bez kitu nie mam cholera słów. I to proszę, pieprzę tego bocia, pieprzę ten samochód. Jestem singiel. Robię co chcę. Jestem sobie, jak to mówi, pracownikiem i panem. Chcę, pracuję, nie chcę, nie pracuję. Ale potrafię tak zrobić, żeby zapracować sam na siebie. A ty, synek, możesz się na mnie obrażać, możesz mnie wyzywać od najgorszych. O, jedzie moja ciuchcia kochana.
Czy ktoś się obraża? Powiedziałem, że się nie obraża.
Synek, posłuchaj mnie. Za bardzo się martwiłem o ciebie. I tu był mój błąd. Martwiłem się o ciebie. Nawet mówię tak o, jedz.
Właśnie, że nie. Że nie. Bo zobacz. Ty się martwiłeś o mnie, tak?
No. No.
To dlaczego mnie zostawiłeś na kotwicy?
Ty. Ty mi mówisz jeden paradoks o kotwicy? Wczorajsza kotwica, znaczy przepraszam, przedwczorajsza, to jest taki pikuś. Taki pikuś, o.
No.
Dobra. A po co ja się denerwuję? Bo jeszcze jestem singiel. <laughs> Mnie już nic nie interesuje. Zobaczymy, jak ci się stanie krzywda. Nie daj Boże. Tfu. Kto się wtedy tobą zaopiekuje? No. Nie daj Boże. Tfu, tfu. Wyplułam to po raz drugi. Ale nie, Heniu już nie będzie taki dobry. A on mi kotwicę wypomina, że go zostawiłem. Wiecie, to jest taki pikuś. Dobra, spokojnie, Dareczku, co ty się denerwujesz? Ja tu przyszedłem w gości, to jestem gościem.
Także synek, nie miej do mnie pretensji. Niestety, nie ma już Henia. Heniu się skończył. Chciałem bluznąć, nie? Ale ze względu na... <laughs>
A i tak, kurwa, cię Heniu, kurwa, zawsze znajdę. I tak cię zawsze. To możesz mówić, kurwa, że Henia nie ma, kurwa. I ja cię i tak znajdę.
Nie znajdziesz mnie.
Jak cię nie znajdę?
Człowieku, ja teraz jak w labiryncie. Tu jestem, tu jestem. Tu jestem na 5 minut, ale góra z górą tak.
Nie? No właśnie. Tak cię trafię. Nawet na tym,
Słuchaj, ty głupi debilu, że tak powiem.
PKP. No, dobrze mówisz.
Szanowałem cię.
Dobrze mówisz.
Traktowałem cię jak syna.
Ja wiem.
Dbałem o ciebie jak...
Wiem. Wiem.
Ale człowieku, ja już nie mam siły.
Wiem. Wiem.
Popatrz się na mnie.
Wiem. No patrzę, kurwa.
Nie mam... Kurwa, przepraszam, nie mam już siły, rozumiesz? Ja psychicznie nie wytrzymuję.
Wiem, kurwa, Heniu, Heniu. Heniu! Honor. Heniu.
Nie ma go. Henia już nie ma.
Ale dobra, chodź na chwilę.
Nie. <laughs> Nie, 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 nie.
Heniu, ja nic od ciebie nie chcę, tylko chodź na chwilę.
Nie ma, nie ma, koniec litości, nie ma nic.
Ale mi nie chodzi o litość, kurwa. Ja chcę ci tylko podziękować.
Ale nie masz za co. Robiłem to od serca.
Wiem.
No, no. No. Także synek, nie obrażaj się na mnie.
Ja, kurwa, wiesz co, kurwa, to...
To nie jestem nic przeciwko.
Ja
Pozdrów ojca. Co złego to nie ja. Dasz rękę?
Heniu tobie?
No.
Ja wiem, że kurwa.
Trzymaj się.
Ja wiem, że jestem niedobry.
Trzymaj się, diabeł rogaty.
Bo jestem niedobry, kurwa. Dobrze o tym wiesz. Jestem niedobry. Ale ja i tak, i tak, i tak zawsze ciebie będę szanował. Bo mi